Cześć, witajcie. Rozmawiałem z Markiem dopiero co, dwudziestego czwartego w czwartek, czyli wczoraj. Była taka mała sprawa sądowa. Marka przywieźli zakutego w kajdankach, siedział na sali w kajdankach, jak najgroźniejszy przestępca. I na tą chwilę nie ma jakichkolwiek dobrych wieści. Jeżeli chcecie coś wiedzieć więcej, to piszcie w, w komentarzach. Dzięki. Teraz tak, zaćmienia słońca jest pełno w internecie. Niektóre bardzo ładne zdjęcia, na pewno widzieliście. To ja tylko tak krótko, bardziej od artystycznej strony wam to pokażę. O, tutaj nie ma księżyca, w ogóle nie widać. I żem zrobił taki mały eksperyment, o, wyciąłem księżyc i słońce i chciałem zobaczyć, czy mój program do montażu filmu wychwyci księżyc, czy nie wychwyci. No i nie, nie wychwycił. O, e, nie ma księżyca. E, także myślałem, że coś tam pokombinuję, ale nic z tego. No, chciałem jechać do Kuźnicy na Półwysep i pofilmować księżyc na wodzie, ale sami rozumiecie, jaka pogoda, i zrezygnowałem. Może następnym, w następnym miesiącu. A teraz zagadka, proszę Państwa, co tam się rusza w tych krzakach? Jak myślicie, cóż to za straszny zwierz tam siedzi? Rozwiązanie tej zagadki nastąpi na końcu tegoż filmu. Patrzcie uważnie, co to może być. Nie przewidziałem co prawda nagród za rozwiązanie tejże zagadki, ale sama satysfakcja, jeżeli ktoś zgadnie, odgadnie, to znaczy, że jest naprawdę dobry w tych sprawach. Zaraz przejdziemy dalej. Patrzcie, co to tam buszuje w tych krzakach. Co to może być? Rozwiązanie wkrótce. E, następna sprawa. Upał jak jasna cholera, nie? U was pewnie też. Ostatnio burze poszalały, ale przez wiele dni nie było ani jednej chmurki na niebie i nieprawdopodobny skwar. Nie wiem jak wy, ale ja umieram dosłownie w tym upale. To jest ponad moje siły. Nic się nie daje robić. Koszmar. I na dodatek nie było w ogóle przez wiele dni chmur na niebie. I nic nie dało się wypatrzeć. Tak więc chciał, nie chciał. Ja te musiałem się zanurzyć. O, to ja se pływam. Musiałem się ochłodzić, bo nie szło wytrzymać. Ech, komary atakują straszliwie znowu. I teraz tak, następna sprawa to bardzo fajna rzecz. Pojechaliśmy z moją małżonką na wycieczkę, oczywiście wypadeczek po drodze, na prostej zupełnie drodze. Tu jakiś samochód nie wytrzymał tego skwaru i się wziął i zapalił.
No, pojechaliśmy na wycieczkę, bo niedaleko od Olsztyna, tam sto kilometrów, budują przepiękną rzecz. E, taką, taką wieżę widokową. E, ona o tak będzie mniej więcej wyglądała, jak ta, ta jest z Krynicy Górskiej chyba. E, a ta tutaj to jest niedaleko Nowego Miasta, tutaj na Warmii i Mazurach, Kurza Góra tak zwana. Ta góra się nazywa Kurza Góra. Tu jest wyciąg narciarski i tak dalej. Samych tych takiego szlaku, takiego pomostu dojściowego to będzie chyba parę kilometrów. Masakrycznie wielka budowla. Jestem ciekaw, czy to będzie czynne całą dobę, bo to będzie płatne, to no wiadomo na sto procent. Tylko ciekaw jestem, czy tam się da na tej wieży na samej górze spędzić na przykład noc, czy się da pofilmować ranki, wschody słońca i zachody słońca. Ciekaw jestem bardzo, jak oni to rozwiążą. Mam nadzieję, że da się z tego korzystać, jak już to pobudują. No, patrzcie, patrzcie, zaraz rozwiązanie zagadki będzie. Tu jadę już po zachodzie słońca, jadę szukać księżyca, którego nie znalazłem. Wschód słońca, jak z horroru wschód słońca był. O, i ustrzeliłem piękne cztery młode byczki. Bardzo miałem farta. Trochę ciemnawo jeszcze, więc zdjęcia takie sobie. No, ale dobre i to. W, teraz, tak jak wcześniej w ogóle nie było chmur na niebie, tak teraz dzień dnia niebo jest zachmurz-, zachmurzone i nie mogę księżyca, pełniowego księżyca nie mogłem złapać. Jeszcze dzisiaj będę próbował, może go coś tam uszczknę. E, tu ranem, rankiem jadę na grzyby, grzybów ani jagód nie ma. I rozwiązanie zagadki, uwaga, co to jest za zwierz? To jest pani Łosiowa, czyli klępa. I ona sobie idzie. I to ona właśnie tak w tych krzakach tam urzędowała. Bardzo sympatyczna osobowość. E, już kończymy, moi drodzy. E, co to ja chciałem jeszcze powiedzieć? Mm, no to tyle. I będę niedługo próbował wstawić, y, kolejny materiał. Y, także bywajcie zdrowo i szczęśliwie, uważajcie na siebie i do następnego razu. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego.